Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jeśli dłużej siedzisz z nogą na nogę, to zaczynasz odczuwać drętwienie i mrowienie? A może borykasz się z problemem drętwienia rąk i nóg na co dzień, niezależnie od tego, w jakiej pozycji siedzisz czy leżysz lub podczas chodzenia? Z dzisiejszego filmu dowiesz się, z czego to wynika i czy można coś na to poradzić. Zapraszam do oglądania. Cześć, z tej strony magister farmacji Klaudia Ćwiąkała, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. Drętwienie i mrowienie to zaburzenia czucia, czyli tak zwane parestezje. Większość osób na pewno kiedyś doświadczyła takich objawów, na przykład, jak wspomniałam na początku, siedząc zbyt długo z nogą na nogę. W takim przypadku uciśnięte zostają naczynia krwionośne oraz nerwy przechodzące pod kolanem, co utrudnia ukrwienie i przewodzenie nerwowe, prowadząc do wspomnianego drętwienia i mrowienia w nogach. Uczucie to mija szybko po zmianie pozycji, ale zdarzają się też przypadki długotrwale utrzymującego się uczucia drętwienia i mrowienia w kończynach, występujące bez wyraźnej przyczyny, które może świadczyć o uszkodzeniu nerwu lub chorobach i wymagać wizyty u lekarza czy fizjoterapeuty oraz odpowiedniej diagnostyki. Długotrwały ucisk lub uraz nerwu. Ucisk na nerw, na przykład przez zgrubiały mięsień czy zmiany kostne lub uraz, w wyniku którego doszło do zgniecenia lub przerwania nerwu, mogą być przyczyną zaburzeń czucia, w tym właśnie drętwienia i mrowienia kończyn. Jest to tak zwana mononeuropatia, której zwykle towarzyszy też ból i osłabienie mięśni. I choć hasło mononeuropatia może niewiele Wam mówić, tak z pewnością spotkaliście się z terminami takimi jak zespół cieśni nadgarstka czy rwa kulszowa. Schorzenia te powstają właśnie w wyniku uszkodzenia bądź ucisku na nerw, w tym przypadku pośrodkowy nadgarstka lub kulszowy. W takich przypadkach pierwszym krokiem w leczeniu jest fizjoterapia, a w razie braku efektów zabieg chirurgiczny. Drętwienie może pojawiać się u osób z cukrzycą, które nie są leczone, są leczone nieprawidłowo czy po prostu mają już powikłania choroby i jednym z nich jest neuropatia cukrzycowa. Przyczyną tego jest utrzymujące się zbyt wysokie stężenie glukozy we krwi, które może prowadzić do uszkodzeń włókien nerwowych. Jeśli chorujesz na cukrzycę i doświadczasz częstego drętwienia kończyn, to koniecznie powiedz o tym swojemu lekarzowi prowadzącemu. Nie każde mrowienie od razu oznacza powikłania choroby, ale po prostu warto trzymać rękę na pulsie. W przypadku osób z cukrzycą, u których wysoki cukier utrzymuje się zbyt długo, mogą pojawić się też zaburzenia elektrolitowe i odwodnienie, o którym opowiem w dalszej części filmu. Zaburzenia równowagi elektrolitowej a szczególnie niedobór potasu i magnezu. Zaburzenia elektrolitowe są najczęściej spowodowane zbyt dużą utratą płynów przez przedłużające się wymioty, biegunki lub pocenie się, ale mogą też wystąpić w wyniku niektórych schorzeń lub przyjmowanych leków. Nieprawidłowy poziom elektrolitów w organizmie może negatywnie wpływać na funkcję komórek nerwowych i prowadzić do nieprawidłowej pracy układu nerwowego. Do drętwienia i mrowienia zwykle dochodzi wskutek zbyt niskiego poziomu potasu lub magnezu we krwi. I dlatego w domowej apteczce warto zawsze mieć elektrolity. Takie podstawowe wyposażenie każdej apteczki domowej możecie przy pomocy naszego portalu GdziePoLek skompletować i zamówić z dostawą do domu lub odebrać w najbliższej aptece. Drętwienie można też znaleźć wśród potencjalnych działań niepożądanych wielu leków, na przykład antyarytmicznego amiodaronu, stosowanych w celu obniżenia poziomu cholesterolu statyn, leków przeciwnowotworowych i immunosupresyjnych stosowanej w leczeniu choroby Parkinsona lewodopy, czy leków bakteriobójczych takich jak metronidazol czy linezolid. W tym przypadku, jeśli drętwienie nie ustąpi samoistnie, konieczny jest kontakt z lekarzem i rozważenie modyfikacji leczenia. Niedobór witamin z grupy B. Witaminy z grupy B biorą udział w tworzeniu osłonki mielinowej, która chroni nerwy przed uszkodzeniem oraz umożliwia prawidłowe przewodzenie impulsów nerwowych. W związku z tym niedobór tych witamin może skutkować między innymi uczuciem drętwienia i mrowienia kończyn. W takim przypadku pomóc powinna suplementacja preparatów zawierających kompleks witamin z grupy B lub poszczególnych jej związków. Najczęściej obserwuje się niedobór witaminy B dwanaście, więc jeśli jesteście ciekawi, jakie inne objawy mu towarzyszą oraz jakie osoby są najbardziej narażone, to odsyłam Was do innego filmu na naszym kanale. Link jak zawsze znajdziecie w rogu ekranu oraz w opisie filmu. A jeśli poszukujecie preparatu z witaminą B dwanaście, to na naszej stronie możecie sprawdzić jego dostępność w najbliższej aptece lub zamówić produkt online z dostawą do domu. Link do całej kategorii również zostawiam Wam w rogu ekranu i w opisie filmu. Przewlekła choroba nerek. W miarę postępu choroby we krwi gromadzą się tak zwane toksyny mocznicowe, które mogą przyczyniać się do uszkodzenia nerwów i tym samym powodować między innymi drętwienie i mrowienie kończyn. Inna teoria mówi, że choroba nerek powoduje niezrównoważenie poziomu elektrolitów w organizmie co, jak mówiłam chwilę wcześniej, prowadzi do nieprawidłowej pracy układu nerwowego. W tym przypadku, aby drętwienie ustąpiło, konieczne jest odpowiednie leczenie choroby podstawowej. Niedokrwienie kończyn dolnych. Niedokrwienie nóg występuje w wyniku ograniczonego przepływu krwi w tętnicach, na przykład poprzez zwężenie ich światła. Najczęstszą tego przyczyną jest miażdżyca, w przebiegu której dochodzi do odkładania się w ścianach tętnic cholesterolu w postaci tak zwanych blaszek miażdżycowych. Głównym objawem przewlekłego niedokrwienia kończyn dolnych jest ból nóg, często odczuwany właśnie jako zdrętwienie. Objaw ten nazywa się chromaniem przestankowym i pojawia się podczas chodzenia, a ustępuje samoistnie po krótkim odpoczynku. Leczenie może zależeć od zaostrzenia choroby i chorób towarzyszących. Zwykle wykorzystuje się leki obniżające poziom cholesterolu, poprawiające krążenie, a także przeciwzakrzepowe. W niektórych przypadkach konieczne może być leczenie zabiegowe lub chirurgiczne. Niedoczynność tarczycy. Niedoczynność tarczycy może prowadzić do zatrzymania płynów, powodując obrzęk tkanek, co może wywierać nacisk na nerwy. Najczęściej zjawisko to występuje w nadgarstkach i dlatego nawet u osiemdziesięciu procent pacjentów z niedoczynnością tarczycy występuje tak zwany zespół cieśni nadgarstka. Objawia się głównie mrowieniem, drętwieniem i bólem palców rąk. Do możliwych przyczyn drętwienia rąk i nóg możemy zaliczyć także nadużywanie alkoholu i palenie papierosów, co działa toksycznie na układ nerwowy, stwardnienie rozsiane, czyli schorzenie, w którym drętwienie kończyn jest często początkowym objawem, migrena z aurą. W trakcie jej napadów poza bólem głowy odczuwalne może być także drętwienie i mrowienie, zwykle w jednej ręce lub po jednej stronie twarzy, które może powoli rozprzestrzeniać się wzdłuż kończyny. A także udar mózgu, którego zwiastunem może być nagłe drętwienie po jednej stronie ciała, zwykle obejmujące rękę, nogę i stopę. Często powtarzającego się bądź występującego bez wyraźnej przyczyny drętwienia nie można ignorować. W takim przypadku zwykle konieczna jest konsultacja z lekarzem, który zbierze dokładny wywiad i zleci dalszą diagnostykę, która pozwoli wykluczyć poważne schorzenia. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy film był dla Was pomocny i jakie tematy chcielibyście, aby poruszyć w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i łapkach w górę. Do zobaczenia wkrótce.